Wznawiam obrady. Jesteśmy na punkcie B. Mamy przed sobą kolejną uchwałę o uchwaleniu Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii na dwa tysiące szesnasty rok w gminie Radzyń Podlaski. Poproszę Panią Elwirę Matuszewską, pracownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, o przedstawienie uchwały.
Proszę Państwa, ja muszę na początku zaznaczyć, że ja jestem w zastępstwie pani Marii Tarnowskiej, która jest przewodniczącą Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. I tak, Gminny Program Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych dla Gminy Radzyń Podlaski na dwa tysiące szesnasty rok macie Państwo w dokumentach. Chciałabym tylko, jeśli są pytania dotyczące tego programu, to proszę je zadawać. Przeczytam Państwu tylko uchwałę, która dotyczy uchwalenia Gminnego Programu Profilaktyki, Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii na dwa tysiące szesnasty rok w Gminie Radzyń Podlaski. Uchwała numer osiemnaście przez szesnaście z czwartego lutego dwa tysiące szesnastego roku. Rada Gminy Radzyń Podlaski uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwala się Gminny Program Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii w Gminie Radzyń Podlaski na dwa tysiące szesnasty rok, stanowiący załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Radzyń Podlaski. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem jej podjęcia.
Dziękuję. Czy ktoś zechciałby zabrać głos w tym punkcie? Szanowni Państwo, problemy alkoholowe rzeczywiście, rzeczywiście istnieją w naszym, w naszej gminie. Tutaj macie przedstawiony program profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych Gminy Radzyń Podlaski. Mam nadzieję, że żeście odczytali. Macie też przedstawiony preliminarz wydatków, także było to do zapoznania. Tak, myślę, że w domach żeście, żeście zapoznali się z treścią tych informacji. Czyli przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w sprawie uchwalenia Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii na dwa tysiące szesnasty rok w gminie Radzyń Podlaski? Proszę podnieść rękę w górę. Dziękuję. Czy ktoś z Państwa jest przeciw? Ktoś wstrzymał się od głosu? Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Kolejną uchwałą jest określenie zasad i kryteriów rekrutacji do publicznych szkół podstawowych i gimnazjum, dla których organem prowadzącym jest Gmina Radzyń Podlaski. Poproszę Pana Wójta o przedstawienie projektu.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, pozwólcie, że najpierw odczytam projekt uchwały i zaraz wyjaśnię, skąd to wynika. Uchwała Rady Gminy Radzyń Podlaski Przepraszam, z dnia czwartego lutego dwa tysiące szesnastego roku w sprawie określenia zasad i kryteriów rekrutacji do publicznych szkół podstawowych i gimnazjów, dla których organem prowadzącym jest Gmina Radzyń Podlaski. Paragraf pierwszy. Określa się jednolite zasady i kryteria rekrutacji do szkół prowadzonych przez Gminę Radzyń Podlaski. Punkt pierwszy. Kandydaci zamieszkali poza obwodem publicznej szkoły podstawowej lub publicznego gimnazjum mogą być przyjęci do klasy pierwszej po przeprowadzeniu postępowania rekrutacyjnego, jeżeli dana publiczna szkoła podstawowa lub dane publiczne gimnazjum nadal dysponuje wolnymi miejscami. Punkt dwa. W postępowaniu rekrutacyjnym są brane pod uwagę kryteria uwzględniające zapewnienie jak najpełniejszej realizacji potrzeb dziecka i jego rodziny oraz lokalnych potrzeb społecznych. W szkole obowiązek spełnia rodzeństwo ucznia czterdzieści punktów, dziecko uczęszczało do oddziału przedszkolnego w danej szkole podstawowej trzydzieści punktów, liczba uczniów w danej klasie nie spowoduje zwiększenia ilości oddziałów dwadzieścia punktów, rodzice lub jeden z rodziców dziecka pracuje w miejscowości należącej do obwodu danej szkoły podstawowej gimnazjum dziesięć punktów. Punkt trzeci. Spełnienie kryteriów zawartych w ustępie dwa punkt jeden, dwa, trzy potwierdza dyrektor na podstawie dokumentacji będącej w posiadaniu danej jednostki. Punkt cztery. Spełnieniem kryterium zawartego w ustęp dwa punkt cztery jest poświadczenie rodzica. Paragraf dwa. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Lubelskiego. Szanowni Państwo, taki obowiązek wynika z ustawy z dnia siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku o systemie oświaty. Dlatego y, Rada Gminy jest zobowiązana do podjęcia takiej uchwały. Jeśli mieliby Państwo jakieś inne pytania, to bardzo proszę.
Otwieram dyskusję. Nie widzę chętnych. Przystępujemy więc do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały dotyczącej określenia zasad i kryteriów rekrutacji do publicznych szkół podstawowych i gimnazjów, dla których organem prowadzącym jest Gmina Radzyń Podlaski? Proszę podnieść rękę w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejna uchwała e, dotycząca szczegółowego sposobu i zakresu świadczeń usług w zakresie odbierania i zagospodarowania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości. Poproszę pana sekretarza o przedstawienie projektu uchwały.
Szanowni Państwo, najpierw wyjaśnienie, dlaczego wracamy do uchwały, która była podejmowana dwudziestego dziewiątego grudnia. Otóż nadzór zawiadomił nas o wszczęciu postępowania stwierdzającego nie, nieważność uchwały. Oczywiście i w tym momencie albo moglibyśmy poczekać do jakby ostatecznego uprawomocnienia się tego postanowienia i unieważnienia uchwały, albo możemy podjąć wcześniejsze działanie, uwzględniając jakby uwagi nadzoru. I nie, jeśli ktoś będzie zainteresowany, pełna jakby treść tego zawiadomienia jest do wglądu. Jakby przedstawię tylko najważniejsze punkty, które są nam jakby zarzucane. Pierwszy jest tak, że przepraszam. W związku z powyższym należy stwierdzić, w ocenie organu nadzoru Rada Gminy Radzyń Podlaski, podejmując uchwałę i tu przytoczona nasza uchwała jest, nie określiła trybu i sposobu zgłaszania przez właścicieli nieruchomości przypadków niewłaściwego świadczenia usług przez przedsiębiorcę odbierającego odpady komunalne od właścicieli nieruchomości lub przez prowadzenie punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych. Czyli to jest y, pierwsza uwaga. I w proponowanym, jakby w proponowanej zmianie ta została uwzględniona uwaga poprzez dodanie paragrafu piątego. Mówię o różnicy w stosunku do tego, co zostało przyjęte. Paragraf piąty mówi, w przypadku niewłaściwego świadczenia usług przez przedsiębiorcę odbierającego odpady komunalne lub P S Z O K, uwagi należy zgłaszać do Urzędu Gminy w formie pisemnej w trybie trzech dni roboczych od dnia wystąpienia nieprawidłowości. Czyli to jest jedno. Drugie, druga uwaga. W paragrafie trzecim ustęp trzy przedmiotowej uchwały postanowiono, iż właściciel nieruchomości obowiązany jest zas-, zastosować oznakowanie służące monitorowaniu przepływu strumienia odpadów na, wysta-, na wystawionym do odbioru pojemniku lub worku. W ocenie organu nadzor-, nadzoru wyżej wymieniona regulacja wykracza poza granice upoważnienia wynikającego z artykułu sześć r ustęp trzy ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. Jak już zostało wyżej podniesione, Rada Gminy w przedmiotowej uchwale winna uregulować szczegółowo materię dotyczącą sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości i zagospodarowania tych odpadów w zamian za uiszczoną opłatę za gospodarowanie tymi odpadami. Tym samym zda-, zdaniem organu nadzoru nakładanie na właścicieli nieruchomości obowiązku stosowania oznakowania na wystawionych do odbioru pojemnikach lub workach nie mieści się w granicach upoważnienia artykułu sześć r ustęp trzy ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach.
I teraz w związku z tym od razu uwaga, bo to jest sprawa, która mediami bardzo tu jest rozdmuchana. Proszę Państwa, z wyjaśnień, bo rozmawiałem z nadzorem, chodzi o to, że w uchwale tej dotyczącej zasad określamy, co gmina czy urząd gminy jest zobowiązany do świadczenia, czyli jakby obowiązki gminy. Jeśli chodzi o obowiązki mieszkańców, są one ustanowione w regulaminie. Nasz regulamin został, został opublikowany w Dzienniku Urzędowym Województwa Lubelskiego dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, czyli jest to prawo, i w tym regulaminie, jak Państwo pamiętacie, jest nałożony obowiązek znakowania worków właśnie dokładnie w brzmieniu takim, że właściciel nieruchomości obowiązany jest do zaopatrzenia wystawionego do odbioru pojemnika lub worka dostarczone przez Urząd Gminy oznaczenie służące monitorowaniu przepływu strumienia odpadów. Czyli można powiedzieć, że według nadzoru jest tak, że w regulaminie y, są zasady, które muszą obowiązywać, y, zobowiązują mieszkańców do y, takiego, a nie innego przygotowania, zaś w tej uchwale ma być tylko co w zamian za opłatę y, świadczy y, gmina. I w związku z tym, w stosunku do tego, co było przyjęte w uchwale z dwudziestego dziewiątego, zmiana polega na tym, że w paragrafie trzecim jest wykreślony ustęp trzeci. I kolejna rzecz, którą tu nadzór wskazuje, że zaraz, zaraz, że należy w ocenie organu nadzoru brak jest podstaw prawnych do wprowadzenia w uchwale podjętej na podstawie artykułu sześć ustęp trzy ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach ograniczeń w zakresie odbierania odpadów z P S Z O K poprzez zastosowanie nieostrego kryterium zagrożenia bezpieczeństwa życia, zdrowia lub ludzi, zagrożenia dla środowiska naturalnego. Czyli z tego y, zapisu wynika, że w regulaminie P S O K, który był załącznikiem do uchwały, y, tam było stwierdzenie, y, które mówiło o tym, że nie mogą być odbierane odpady, y, jeżeli zachodzi podejrzenie, iż zdawane odpady mogą zagrażać bezpieczeństwu życia, zdrowia ludzi bądź stwarzać zagrożenie dla środowiska naturalnego. Ten zapis został po prostu w tej propozycji usunięty.
Ta uchwała w tej wersji, którą Państwo otrzymaliście, została zaopiniowana w dniu trzeciego lutego przez Państwowy Powiatowy Inspektorat Sanitarny, także dochowane są wszystkie formalności z, z tym związane. Pytanie, czy odczytać całą treść uchwały, czy tylko w związku z tym, że jeśli nie, to jeśli są pytania, proszę bardzo.
Dyskusję? Nie widzę. Przystępujemy więc do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za y, przyjęciem uchwały w sprawie szczegółowego sposobu i zakresu świadczeń usług w zakresie odbierania i zagospodarowania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości? Poproszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Czy ktoś się wstrzymał od głosu? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Jeszcze dla informacji dla Pani protokołującej, nieobecny jest już Pan Marciniuk, więc proszę zaznaczyć, że trzynastu radnych brało udział w głosowaniu.